Teraz zaproszę na scenę prezesa Instytutu Hetmana Stanisława Żółkiewskiego, pana Łukasza Majchrzaka, który wy, wygłosi nam krótki referat pod tytułem Kapitan Władysław Polesiński, twórca ruchu odnowy moralnej Polski.
Dziękuję serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Łukasz Majchrzak z tej strony, Fundacja Instytut Hetmana Żółkiewskiego. Dał nam przykład Żółkiewski, a nie Bonaparte, jak zwyciężać mamy. To po pierwsze. I e, to jest nasza duma, nasi bohaterowie, wielcy Polacy. Hetman Żółkiewski jako patron naszego instytutu. Ale dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć o wielkim, wspaniałym bohaterze, zapomnianym Polaku, pilocie Władysławie Polesińskim, człowieku z dwudziestolecia międzywojennego. To są jego słowa. Polska jest ziemią Królowej Korony Polskiej Matki Bożej. I dlatego konsekwentny katolicyzm jest jednocześnie polskim patriotyzmem. Kapitan Polesiński miał tę świadomość, że odnowa narodu moralna może się dokonać, że Polska mocna, że Polska silna może być tylko pod jednym warunkiem. Jeżeli to będzie Polska, która jest mocna Bogiem, jeżeli to jest Polska, która będzie w swoim życiu opierała się na, na Chrystusie i zawierzała Matce Bożej. Bo to kapitan Polesiński, o czym mało kto wie, jest prekursorem naszej narodowej modlitwy Apelu Jasnogórskiego. To od niego rozpoczęła się modlitwa o godzinie dwudziestej pierwszej. To on rozpoczął ten raport, który składał Panu Bogu po ocalonym życiu w trzydziestym roku. I już wtedy, już wtedy była znana ta modlitwa apelu raportu rycerskiego, który on wprowadzał w założonym przez siebie ruchu rycerskim Zakonie Krzyża i Miecza. Była to organizacja, najpierw w wojsku, męska organizacja, która miała na celu kształtować mocnego człowieka, jak on to mówił, przodownika moralnego, człowieka, który jest silny tymi wartościami, które są dla nas, Polaków, najcenniejsze, czyli wiarą, miłością do ojczyzny, honorem, obowiązkowością, ofiarnością. Hasłem jego życia były słowa: miłość żąda ofiary. Nie ma miłości bez ofiary. Mottem rycerskiego zakonu Krzyża i Miecza były słowa: kto siebie nie opanuje, nic w życiu nie osiągnie, ni dla siebie, ni dla ojczyzny.
Przykłady, z których czerpał kapitan Polesiński, to byli przede wszystkim święci. I musimy mieć tę świadomość, że nie ma innej drogi. Jeżeli chcemy, żeby Polska była mocna, jeżeli chcemy, żeby Polska w ogóle była, przetrwała, to musimy po prostu dążyć do świętości, dążyć do doskonałości. O tym pisze między innymi kapitan Polesiński w takich słowach. Ideę mocnego człowieka, która dziś jest koniecznością dziejową, bo jest naszym dozbrojeniem moralnym, szerzyłem i szerzę wszędzie. Nie pytałem się słuchacza, czy jest zrzeszony, lecz chcę, czy chce dążyć do mocnej chrześcijańskiej doskonałości, do katolickiej Polski. To jest sprawa pierwszorzędna. I te wzorce, z których czerpał kapitan Polesiński, to byli przede wszystkim święci. Po pierwsze święty Paweł, jego wielka gorliwość w szerzeniu, głoszeniu Chrystusa, głoszeniu Ewangelii. I taki sam był kapitan Polesiński. Dla niego nie było przeszkód, dla niego nie było trudności. A prześladowany był bardzo, najpierw w wojsku za swoją działalność, za to, że był takim człowiekiem prawym, czystym, oddanym Bogu, za to, że wypominał różne wady. Był człowiekiem bardzo takim przenikliwym i świetnym obserwatorem. Dobrze widział, jakie są nasze wady narodowe i też jasno je punktował. Drugim świętym, na którym się wzorował, był święty Ignacy Loyola, rycerz Boży, od którego czerpał taką pracę nad swoim charakterem, pracę nad swoim sumieniem, pracę nad sobą, nad swoimi wadami i poprzez taki codzienny rachunek sumienia właśnie stawał o dwudziestej pierwszej przed Bogiem i zdawał sprawę ze swojego życia, jak wykorzystał czas, który Pan Bóg mu dzisiaj dał, bo jutro już może tego czasu nie otrzymać. I co zrobiłem dzisiaj? Dla Boga, dla Królestwa Bożego, dla Ojczyzny, dla moich bliskich. I trzecim świętym, e, wzorcem dla kapitana był święty Andrzej Bobola, nasz wielki święty patron Polski, który jest, jego ciało, jego relikwie są w sanktuarium w Warszawie na Mokotowie i tam właśnie zaczęła się działalność Rycerskiego Zakonu Krzyża i Miecza, kiedy kapitan Polesiński służył w jednostce w Warszawie na Mokotowie. Tam rozpoczął ten ruch odnowy moralnej Polski. I czwartym świętym, na którym się wzorował, była jedyna w tym gronie kobieta, święta Tereska z Lisieux. On naśladował w jej życiu tę małą drogę do świętości. My nie mamy, nie musimy i często nie będziemy dokonywać wielkich czynów, ale mamy codziennie Ofiarować Panu Bogu to, co możemy. Naszą pracę, nasz trud, nasze zniechęcenie, nasze jakieś wady, lenistwo, jakieś niepotrzebne słowo powiedziane bratu czy siostrze. Małe rzeczy mamy na co dzień i w tym możemy się uświęcać, w tym powinniśmy się uświęcać i w tym się musimy uświęcać, jeżeli chcemy, żeby Polska była mocna. Kapitan Polesiński, proszę sobie wyobrazić, latał po całej Polsce, szerząc te swoje idee, szerząc Chryst- naukę Chrystusa, naukę katolicką i na jego przemówieniach w całej Polsce, od właściwie Pomorza, Gdyni, Bydgoszcz, Toruń, Poznań, Katowice, Łódź, Wilno, Grodno, Warszawa, Kraków, był też w małych miejscowościach. Na jego przemówieniach gromadziły się tysiące ludzi. Wtedy, pod koniec lat trzydziestych, przed wojną, tysiące ludzi przychodziły, kiedy on głosił naukę katolicką i kiedy wzywał Polaków do takiego wznowienia swojej e, duchowej siły i wzbudzał takiego patriotycznego ducha, zdając sobie sprawę z tego, jak blisko jest niebezpieczeństwo wojny z Niemcami i o tym już mówił dwa lata wcześniej, w trzydziestym siódmym roku ostrzegał publicznie e, nawet generała Śmigłego na publicznym przemówieniu, że Polacy nic nie robią, e, kiedy Niemcy zbroją się do, do walki. Napisał w trzydziestym dziewiątym roku broszurę Analiza wartości wojennych żołnierza polskiego i niemieckiego, za którą to broszurę był ścigany przez Niemców. Niemcy domagali się zakazu druku tej broszury i kiedy zaczęła się wojna, kapitan Polesiński był jednym z pierwszych do, do likwidacji na listach proskrypcyjnych. Niemcy zaraz po wejściu do Warszawy wtargnęli do jego domu, splądrowali, wszystko, wszystko zabrali. Niesamowity duch. I ostatnia rzecz, jeszcze może jedna, którą chciałem Państwu powiedzieć, bo dużo mógłbym opowiadać, ale nie chcę też przedłużać, za dużo czasu zabierać. Jestem też gotowy, jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany, do tego, żeby przyjechać gdzieś do jakiejś miejscowości i wygłosić prelekcję, konferencję. Jeżdżę po całej Polsce i promuję tę postać, szczególnie jego przesłanie, bo on jest nam tak dzisiaj potrzebny ze względu na to właśnie, że on pokazuje nam, jak ja, jako osoba świecka, katolik świecki, mam być czynny w swoim życiu. Tutaj w tej książce Człowiek mocny Bogiem jest reguła życia. Nie znam, jestem też po teologii, nie znam drugiego takiego przypadku, kiedy świecki człowiek, żołnierz, pisze regułę życia opartą na nauce katolickiej, na miłości do ojczyzny dla osób świeckich. On był mężem i ojcem i działał bardzo aktywnie w swoim społeczeństwie, wszędzie tam, gdzie był, żeby właśnie krzewić tę odnowę moralną i w bardzo y, konkretnych przejawach. To ja mógłbym tu dużo mówić, nie będę teraz w szczegóły wchodził.
Ale tutaj w tej całej regule te wszystkie punkty są, są zawarte. I ostatnia rzecz, którą chciałem Państwu powiedzieć, zacytować fragment. Myślę, że każdemu z nas zależy na tym, żeby Polska była mocna, Polska była silna. To, co dzisiaj tutaj padło, żeby Polska była Polską, ale to jest możliwe tylko i wyłącznie, jeżeli będziemy z Bogiem. I nie ma innej drogi. Jeżeli jakby tego nie przyjmiemy, jeżeli sobie tego nie uświadomimy i tą drogą nie pójdziemy, to y, nic nie wskóramy, sami nic nie wskóramy. I tę świadomość głęboką miał kapitan Polesiński, zawierzając cały swój ruch Matce Bożej Częstochowskiej. Tak pisał, proszę posłuchać to niezwykłe jego przesłanie. Z jej to imieniem, z pieśnią Bogurodzica na ustach ruszało w bój polskie rycerstwo. Jej oblicze z obrazu częstochowskiego zdobiło zwycięskie sztandary. Jej ryngraf błyszczał na piersiach praojców, widomy symbol ich ideałów. Jej opiece oddawano Rzeczpospolitą w chwilach, zdawało się, beznadziejnych, gdy już znikąd ratunku nie było widać. Ją to Jan Kazimierz z wdzięczności za ocalenie ojczyzny obwołał po wieki królową korony polskiej. Z nią więc do syna, z nim zaś po zwycięstwo. To jest przesłanie kapitana Polesińskiego i zależy nam na tym szczególnie, żeby promować jego życie właśnie w tym kontekście aktywizacji naszej i budowania na tym, co jest najważniejsze, na trwałych, mocnych fundamentach. Tutaj są też podane e, reguły, jak mamy się organizować w naszych społeczeństwach. On to robił w sposób genialny. Jego ruch bardzo szybko, w ciągu dwóch lat się rozwinął. Miał kilka tysięcy członków, kilkanaście tysięcy sympatyków w całej Polsce. Mieli swoje czasopisma, wydawali. On też przemawiał w radio. Także bardzo zachęcam do tego, żeby zapoznać się z tą książką i żeby pomóc nam szerzyć to przesłanie. Żeby, chcemy, żeby ta postać, to przesłanie kapitana dotarło do wszystkich Polaków. Do tego jeszcze daleko droga, także każdy z Państwa może być tą osobą, tym apostołem w tym, w tym naszym dziele. Zachęcamy naszego stoiska Instytutu Hetmana Żółkiewskiego. Tutaj po prawej stronie jest nasz roll-up z kapitanem Polesińskim. To tyle. Bardzo serdecznie dziękuję. Szczęść Boże.